Witam Was, eZoja, mam na imię Ania i zapraszam na odczyt energetyki dnia na wtorkowy czas, wtorkowy dzień, 15 czerwca 2021. Energetyka będzie odczytywana z kart Dark Mansion Tarot, Mroczna Rezydencja Tarota, ta wersja większa. Dobrze, oczyszczone karciochy były i zaczynamy. Karty pokażcie energetykę dnia na 15 czerwca 2021. Karty pokażcie energetykę dnia na wtorkowy czas i jest to... O, karta Słońca i Miłości, jak pięknie! Ej, cudowny czas! Karta Słońca mówi o wielkim szczęściu, o pogodnym czasie, nastroju, sytuacje będą nam sprzyjać, szczęśliwe losy, dużo szczęścia może nam przy tym wszystkim sprzyjać. Karta z arkan wielkich, zatem coś na rzeczy będzie pogodnego czasu, nastroju, sytuacji, które zakończyć mogą się finalnie bardzo pozytywnie, to co teraz zaczniemy. Dużo energetyki takiej męskiej też, działań męskich, ale w pozytywnym kontekście i zakończeniu. Pozytywny czas, dużo, dużo takich wibracji pchających nas ku spełnieniu i as kielichów mówiący o wylewności uczuć, o spełnieniu. Zatem mogą się realizować sprawy uczuć pozytywnie, mogą się realizować wszelkie sprawy, które mogą się zakończać na naszą korzyść. To może być też spotkania osób, do których zabije nam mocniej serducho, spotkanie się w końcu dwóch połówek jabłka i stworzenie większej całości, pozytywnych czas, emocjonalności, wylewności w tym wszystkim, radości wielkiej. Może dzięki szczęściu przyjdzie też i radość, i spełnienie, i takie euforia. Dogodny czas. Dwie pozytywne karty, uwielbiam je. Uwielbiam je. Sytuacje, które będą się nadarzać, będą sprzyjające, a my będziemy przez to radośniejsi. Czego oczywiście sobie i Wam życzę. Miłego wtorku. Karty przepiękne wyszły, także pozytywnych wibracji, spełnienia w każdej dziedzinie życia. Cieszmy się i radujmy, bo będzie to dogodny dla nas czas. Pozdrawiam Was serdecznie, eZoja, i zapraszam Was na codzienne live'y od poniedziałku do piątku o godzinie 20 na kanale YouTube. Pa, pa!